Linia Wisły. Do niedawna wszyscy byliśmy świadkami typowej strusiej polityki, chociaż wyznam, że polityka ta polegająca na chowaniu głowy w piasek w momencie zagrożenia najmniej trafna jest wobec strusi. Spośród zwierząt tak naprawdę stosuje ją tylko człowiek. Pozostałe w momencie zagrożenia uciekają albo walczą. Walczą mimo dysproporcji sił. Na afrykańskiej sawannie widziałem na własne oczy antylopę, której udało się umknąć przed gepardem, ponoć najszybszym ssakiem na ziemi. Była zwinna, stosowała błyskawiczne zwody, aż drapieżnik się zmęczył. Podobno jest tylko jedno stworzenie mogące biec praktycznie bez przerwy. Człowiek. Nie potwierdzę, nie próbowałem. Widziałem jednak, jak w moim ogródku całkiem niedawno jeż wygrał z Rottweilerem. Schwytany w paszczę potężnego potwora naprężył swoje kolce i jak myślicie, kogo trzeba było ratować? Skunks nie wygra walki z wilkiem, ale jego smród jak najbardziej. W świecie ludzi praktyka taka nazywa się odstraszaniem. Agresor, jeśli nie jest kompletnym idiotą, prowadzi przecież bilans zysków i strat. I bywa, że się cofnie. Natomiast strategie nastawione na ustępstwa prowadzą zawsze prostą drogą do kapitulacji. W historii nie brak przykładów, że pewne koncepcje wykluczono z góry, uważając je za zbyt straszne. Tak było z przedwrześniową Polską, nie posiadającą żadnego wariantu na wypadek wojny na dwa fronty. Podobnie rozumował przed dekadą rząd Tuska, starając się obłaskawiać potencjalnego napastnika poprzez demonstrowanie własnej słabości. To, że Putin to imperialny ludobójca, który przy pierwszej okazji spróbuje zbrojnie odbudować Związek Sowiecki i podporządkować sobie bliską zagranicę, było jasne dla każdego sąsiada, ale zbyt straszne, aby przygotowywać się do takiej agresji serio. Rozbroić się, zlikwidować jednostki wojskowe, a w najgorszym razie okopać się na linii Wisły i liczyć na sojuszników, którzy, jak przypuszczam, najpierw by dodawali otuchy, potem przygotowywali się długo, a na koniec rozłożyliby ręce i zaproponowali rokowania. Zastanawiam się, jaki geniusz strategiczny wymyślił linię obrony na Wiśle. Sądzę, że ktoś w sztabie NATO zarządzający geopolityką z perspektywy globusa. Bug, Wisła, Odra to tylko kreseczki na mapie.
A ludzie terytoriów oddanych w pierwszych dniach wojny, no to to statystyka. Cóż, zawsze trzeba brać pod uwagę straty dopuszczalne. Teren w końcu się pewnie odzyska, ludzi też nie wszystkich zabiją, nie zgwałcą, nie wywiozą, coś zostanie. Ważne, że wróg nie dojdzie od razu do Odry, no, a tym bardziej do Renu. Idąc po myśli swych zagranicznych protektorów, pomysł inwestowania w obronę uznano w Polsce za nieopłacalny. Obronę terytorialną wyśmiano, walkę o tarczę przeciwrakietową uznano za machanie szabelką. Wyznam szczerze, więcej wyobraźni miał komunistyczny dyktator Albanii Enver Hoxha, budując na każdym kroku bunkry, czy też Szwajcarzy, gotowi w każdej chwili zmienić swój kraj w niezdobytą twierdzę, w której każdy obywatel będzie przeszkolonym żołnierzem. Wojna na Ukrainie wykazała, że obrona każdej piędzi terenu ma głęboki sens. Że nie sprawdziła się wizja szybkich operacji powietrzno-desantowych. Czołgowe blitzkriegi nieudolnych następców Guderiana skończyły się w składnicach złomu. Ukraińcy zdecydowali się na walkę i to na wielu frontach, bo przecież Łukaszenko zawsze mógł wbić nóż w plecy. Ponosili ogromne koszty i ofiary. Ale pomyślmy, co by było, gdyby na miejscu ekipy Zełenskiego znaleźli się inni ludzie albo ktoś na pokroju Tuska. Pewnie zastosowałby się do doktryny superpremierki stulecia Ewy Kopacz. Zabrałby dzieci i pobiegł do piwnicy albo uciekł. A ktoś z jego otoczenia prędko by skapitulował i ukorzył się przed Putinem. Infrastruktura kraju pewnie by ocalała. Większość ludności niezaangażowanej politycznie pewnie też. Tylko o niepodległość musiałyby walczyć kolejne pokolenia przez dekady, a może i stulecia. Z bardzo niepewnym skutkiem. Tymczasem, co ciekawe, ostatnio coś się w tej sprawie zmieniło. Nagle zaczęto dużo mówić o wojnie i rosyjskim zagrożeniu. Prasa, również ta zachodnia, pełna jest czarnych scenariuszy z agresją Putina na kraje bałtyckie, przystawka, i na Polskę jako danie główne. Pancerne zagony z Białorusi uderzają na przesmyk suwalski, flota bałtycka wysadza desant na Pomorzu, zostają odpalone iskandry z silosów w Królewcu. O ciągu dalszym się nie mówi, choć każdy może sobie dośpiewać, że pomoc sojuszników jest ograniczona, nikt przecież nie chce atomowej zagłady i wszyscy z ulgą przyjmują ofertę negocjacji złożoną przez prezydenta Francji. No i następuje zawieszenie broni zawarte powiedzmy w Grudziądzu, ustalające linię Wisły jako linię rozejmową na jakiś czas, powiedzmy na najbliższe 100 lat. Cóż, większość moich przyjaciół z Warszawy pozostanie w Europie, a ja po praskiej stronie niestety w Azji.
Pytanie, co się teraz zmieniło, że o zagrożeniach pisze się tak otwarcie. W końcu do władzy u nas wrócił ten sam rząd. Otóż okazuje się, że gra strachem jest świetną inwestycją. Nie dlatego, że zagrożenie rosyjskie w dramatyczny sposób wzrosło, nawet w przypadku ograniczonego sukcesu na Ukrainie pełnoskalowa wojna z NATO jest mało prawdopodobna. Więc dlatego właśnie można nią straszyć. Gdyby zagrożenie było faktycznie bliskie, w trybie pilnym odbudowano by Bundeswehrę, na początek milion żołnierzy, fabryki broni pracowałyby na pełnych obrotach, a sojusz z Ameryką chroniony byłby jak źrenica oka. No i oczywiście odrzucono by w diabły wszystkie programy klimatyczne i genderystyczne, a w Polsce zamiast wojny polsko-polskiej władza zaproponowałaby pełne pojednanie, okrągły stół i powszechne kochajmy się. Jednak nic takiego się nie dzieje. Straszak więc musi mieć inne cele. Po pierwsze, ma przyspieszyć kolektywizację Unii Europejskiej pod przewodem Niemiec. Po drugie, przegnać widma Trumpa krążące nad Ameryką. Po trzecie, skłonić Polaków, by przestali stroić fochy, tylko bez zastrzeżeń popierali swój rząd pod hasłem lepiej mieć Tuska niż Ruska. A co do linii Wisły, prawdziwa strategia europejska powinna przyjąć linię Donu jako granicę między światem wolnym a zniewolonym, niezależnie od tego, który za który przyjdzie nam uznać. Przenosimy się do kraju, a tu nasz rodzimy konflikt bez zmian. Z pola walki. Smutna wojna polsko-polska toczy się bez działań wojska, a broń, która w niej zagraża, to wyzwiska, hejt, obraza. Epitety, mocne bluzgi nie kaleczą ciał, lecz mózgi, kiedy w działań tych wyniku się nie bierze zakładników. Szambo w mediach, burze w Sejmie, nikt nie myśli o rozejmie. A w przyszłości też niestety toczyć będą się wendety. Czego trzeba? Może cudu, przebudzenia, zrywu ludu, albo myśleć o tym trwoga, wejścia prawdziwego wroga.
Hejt Park. Przyznaję się bez bicia, na jakiś czas zaniedbałem Hejt Parku, ale postanowiłem nie publikować głosów zbyt pochlebnych, choć prywatnie oczywiście sprawiają mi one ogromną przyjemność. Jednak najbardziej cenię własne, oryginalne pomysły i deklaracje. Elżbieta zwierzyła się, że po 55 latach pozbyła się z domu telewizora. Gratuluję. Pytanie, co z abonamentem? Arp, ktokolwiek się pod tym pseudonimem kryje, przetłumaczył tytuł na Netflixie. Życie niedźwiedzia polarnego. W roli głównej niedźwiedź brunatny. Bywa. W sprawie produkcji emitowanych na platformach cyfrowych większość z Państwa zgadza się z moimi diagnozami. Tyle, że ostrzej. No cóż, korzystajcie, kochani, z wolności słowa, póki jeszcze można. A propos, Jerzy pisze: a ja czekam na serial o trzeciej Rzeszy, w którym Adolfa będzie grał Murzyn. No akurat tego to pan się nie doczeka. Wśród wielu wierszyków znalazłem też taki super poprawny. Białasek Rambo w Nevadzie mieszka. Paskudną skórę ma nasz koleżka. Uczy się pilnie całe wieczory ze swym partnerem z miasta Gomory. No, bardzo, bardzo dobrze tak trzymać. Ponieważ narzekałem, że Polska omijana jest przez amerykański film sensacyjny, ktoś znalazł jakieś dzieło ze Stevenem Seagalem dziejące się właśnie w Warszawie. No podejrzewam, że aktor wpadł tutaj, będąc akurat przejazdem w drodze do Moskwy. A propos aktorów. Z mnóstwem miłych, ciepłych słów spotkał się mój wywiad z Jurkiem Zelnikiem. Imponujecie mi Państwo pamięcią. No, pamiętacie takie role, o których nawet sam bohater zapomniał. Wśród wielu uwag znalazł się przytoczony przez Włodzimierza cytat z Nietzschego. Chcesz zachować czystość, to naucz się myć w brudnej wodzie. Celne. No cóż, podobno Nietzsche przy wszystkich swoich wadach był z pochodzenia Polakiem. A Czesław napisał: dziękuję za szczerość. Każdy, kto żył przez 50 lat w guanie PRL-u, nie z własnego wyboru, skażony jest jego zapachem. Trzeba być kłamcą, by temu zaprzeczać. Pomijam świętych.
Wiele miłych reakcji wywołał mój wiersz o nawróconym gorylu. Niestety naszym bliższym krewnym jest szympans, występujący zresztą w dwóch odmianach. Łagodnej, no i paskudnej, mięsożernej, zabójczej. Coś jak Kain i Abel. Pytanie tylko, kto z nas bliższy jest tego pierwszego, a kto tego drugiego. Do zobaczenia.